Hej. Dzisiaj wyjątkowo ciekawy temat, temat kobiet, przyrost formy nad treścią. Jest to moja definicja, moja prywatna definicja, która, <laughs> którą obserwuję od ćwierć wieku, że od czasu do czasu pojawia się jakaś kobieta, którą w ten sposób no, można nazwać przyrost formy nad treścią. O tyle to jest fajne i ciekawe, że na starcie widzimy, z kim mamy do czynienia. Jest to proste, jest to banalne do rozpoznania i pomimo tego, że ta kobieta może być czasem atrakcyjna, seksowna, czasem coś tam nawet mieć w głowie, to ten przyrost formy nad treścią jej będzie całe życie przeszkadzał i ten jej przyrost formy nad treścią wręcz jest tak zabawny, tak komiczny, że do mnie on, <laughs> jestem skromnym człowiekiem, do mnie nigdy w, w życiu by nie pasował. Być może do ciebie, jeżeli jesteś taki, jaki jesteś, to być może taka kobieta będzie pasowała do ciebie. Ja osobiście kobiety przyrost formy nad treścią zawsze jak widziałem, to tylko się uśmiechałem i wolałem je ominąć szerokim łukiem. Jakie to są kobiety? Przyrost formy nad treścią. To tak samo dotyczy oczywiście mężczyzn, bo <laughs> takich panów też jest wielu. Przyrost formy nad treścią. Ale mówimy tutaj o kobietach, które od góry do dołu Louis, podrobiony na ryneczku, kupiony. I ona idzie taka, powiem ci, pewna siebie, jakby, powiem ci, w totka wygrała, jakby co tydzień wygrywała w totka. Ona idzie tak. Kupiła torbę u Turka, kupiła szal u Turka, wszystko kupiła u Turka. Ona idzie tak. Zobacz. Idzie takim pewnym krokiem. To jest oczywiście w cudzysłowie pewny krok, bo nikt nie, nie musi kupować, nie musi emblematować się cało od góry do dołu. Jeszcze do tego podrobione rzeczy. Jak ja widzę takie panie, to ja nawet, ja nawet nie patrzę. Nawet nie jestem w stanie na nie patrzeć. Nie, do, ja tylko dostaję <laughs> dreszczy i omijam je szerokim łukiem. To jest oczywiście moje tylko zdanie. Ty możesz mieć na ten temat inne zdanie, to może być twoja interpretacja rzeczywistości. Ja osobiście unikam takich kobiet. Jak słyszę też, że kobieta przyjechała z nietoperka dolnego, a jej zwierzątka to jest Louis Vuitton, yy, Fendi i, <laughs> i coś tam jeszcze, No to w tym momencie mamy przyrost przyrostu nad treścią, który, który później gdzieś tam wychodzi w życiu codziennym, w relacji z tą kobietą. I nie mówię tego na podstawie jednego przykładu, drugiego, trzeciego, tylko obserwuję to dwadzieścia pięć lat, obserwuję, jak te kobiety się zachowują, co one mają pod kopułą i to jest tylko oczywiście moja interpretacja rzeczywistości. Taka może być. Więc z moich obserwacji unikajcie takich kobiet, ewentualnie krótkoterminowo gdzieś tam, gdzieś tam, jeżeli jesteś bystrym, kumatym facetem. A jeżeli jesteś facetem, który nie, nie patrzy na standardy, nie patrzy, yy, patrzy tylko na to, żeby, żeby, żeby tu się zgadzało i tak naprawdę to, to najbardziej cię interesuje, to pewnie, co tam się będziesz szczypał. Bo jestem taką największą panią podróbę, która będzie miała pieska Louis Vuitton, Fendi i jeszcze będzie miał, <laughs> tylko, tylko, będą, tylko będą takie nazwy w domu, dzieci będą nazwane, <laughs> będą nazwane, to już sobie sam dopisz do tego ideologię. Brak normalności, cały czas udawanie, cały czas sztuczność, więc ciężki orzech do życia. Ciężki orzech do przebywania, ale to oczywiście tylko moje skromne zdanie. W każdym bądź razie, gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Ja osobiście dziś pozdrawiam Cię ze Szczecina, z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pamiętaj, unikaj z mojej perspektywy, jeżeli Cię interesuje moja perspektywa, jeżeli nie, to stosuj sobie swoją, unikaj kobiet podrobionych, unikaj kobiet przyrostu formy nad treścią, czyli dzi- używających dziwnych nazw, nazw, które w ogóle do nich nie pasują, które tak naprawdę cały czas udają kogoś, kim nie są. Hej!